Witajcie, z tej strony KrZySkU w kolejnym odcinku Westland Survival. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy metę wykolejeńców oraz obóz zbirów po aktualizacji jeden pięć zero, która jest już dostępna. Odcinek poświęcony aktualizacji niebawem wrzucę na swój kanał, także jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybujcie mój kanał, polubcie filmik, podzielcie się wrażeniami w komentarzach. Pamiętajcie o tym, że możecie w każdej chwili dołączyć do polskiej grupy na Facebooku poświęconej, poświęconej tej grze, a także możecie zawitać do Discorda na polski czat. Również tam często bywam. No to zaczynamy. Na odstrzał meta wykolejeńców na początek. Tu powinno pójść szybko, łatwo i przyjemnie, bo to nie jest jakoś yy, aż bardzo wymagająca lokalizacja. Zobaczymy, co tu się zmieniło. Z łupów na pewno też jest kiepsko. Bynajmniej no, dla graczy na moim poziomie.
No i mamy szefa gangu. Pamiętajcie, że jak od razu ruszycie na niego, wszystkie zbiry z lokalizacji od razu się zlecą na nas. No, tu jeszcze popatrzymy. Nie, najpierw to, najpierw to otworzę. Zobaczmy, co tu będzie. Z pewnością nic ciekawego. Jeden plan. No i otwieramy główną skrzynię w lokalizacji. Wpadnie coś ciekawego, czy znowu szajs? Ciekawe. Jak zwykle szajs. Ale pierścienie, węgiel, drewno się przyda. Leczenie oczywiście. Tego to ja mam masę. Tego tym bardziej. <laughs> Dobra. No to teraz obóz zbirów. Jesteśmy na miejscu. Na dzień dobry. Przyjmiemy sobie zadanie.
No i lecimy z koksem. Tu pamiętajcie, żeby mieć ciepłe ubrania. Dobra, jeszcze kilku wrogów. Jak zauważyliście, po aktualizacji trochę yy, zwiększyło im się H P, ale to za sprawą tego, że yy, no, broń yy, biała zyskała na mocy. Dobra, i wbijamy się do środka, uwalniamy zakładników. Jeden, drugi, dobra. Skrzyneczka, co tu ciekawego będzie? No, a tutaj Ciekawe, ciekawe, ciekawe. O! Pułapka do studni. Ale póki co maszynek do warsztatów nie chcę wkładać. Z tego względu, że w przyszłości mogą być lepsze albo częściej spotykane jakieś lepsze. Także póki co będę chomikował. Kolejny zakładnik uwolniony. No i ostatni. Zadanie wykonane. Jeszcze tu zobaczymy, co tu będzie. No, jak zwykle. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, dołączcie do mojej grupy na fejsie, na czat na Discordzie i koniecznie, jeżeli Wam się spodobał film, dajcie łapę w górę i skomentujcie. W następnym odcinku Następny odcinek będzie poświęcony aktualizacji jeden pięć zero, także oczekujcie go. Także na razie, cześć.